Twoje ciało jest prehistoryczne, ale żyje w nowoczesnych czasach. To jest powód, że większość ludzi dzisiaj ma wadę postawy, słabą kondycję, kilka kilo nadwagi i brak choćby podstawowej siły. Wyewoluowaliśmy 70 tysięcy lat temu i przez lata byliśmy zbieraczami, łowcami, którzy ciągle byli w ruchu, świetnie tropili, różnorodnie się odżywiali i byli totalnymi wyjadaczami. Wtedy ruch był niezbędny do przetrwania. A dziś?
Boże, ale mi się nic nie chce. Chyba z tych nudów to sobie pizzę zamówię.
Współczesny człowiek nie ma wyjścia i regularny ruch powinien być jak mycie zębów. Poza regularnym i przemyślanym treningiem warto robić te 5 prostych czynności, aby mieć elastyczne ciało, dobrą postawę ciała, niezłą kondycję i przyzwoitą siłę. Głęboki przysiad. O tej pozycji truję Wam od początku istnienia tego kanału. Poprawia mobilność stawów skokowych oraz bioder, co wpływa na zdrowe plecy, szczególnie w odcinku lędźwiowym. Jest to doskonała pozycja do przebywania tak po prostu, na przykład w czasie przerwy czy jako rozgrzewka przed treningiem. Jeśli Twoja mobilność jest przyzwoita, wytrzymanie w tej pozycji jednej minuty nie powinno stanowić żadnego problemu. A jak jest u Ciebie? Jeśli przewracasz się na plecy, staw skokowy ma słabą mobilność. Jeśli kolana lecą do środka, a plecy mocno się zawijają, masz słabe pośladki i mało mobilne biodra. Proste ćwiczenie, a sporo może nam pokazać o stanie układu ruchu. Wiszenie na drążku. Dzieciaki potrafią wisieć na gałęzi na jednej ręce. Czemu dorośli tak często mają problem z wiszeniem oburącz? A to skóra boli, a to drążek śliski, a w praktyce totalny brak siły. No bo żeby to nie stanowiło problemu, to trzeba trochę w ciągu dnia powisieć na rękach. A kiedy ty ostatnio wisiałeś? Wiszenie to świetne ćwiczenie elongacyjne, które odpręży twój kręgosłup, dodatkowo wzmocni chwyt i da podwaliny pod inne ćwiczenia na drążku. Idealnie byłoby, aby być w stanie wisieć na jednej ręce, a na obu rękach podciągnąć się choć kilka razy. Szczególnie w przypadku facetów, ale kobiety tutaj też dają radę. Jak będę startował na prezydenta, to moim postulatem wyborczym będzie:
Szanowni Państwo, gdy ja zostanę prezydentem, zapewnię dostęp do drążka oraz kół gimnastycznych oraz lodówkę pełną zdrowego żarcia wszystkim polskim rodzinom. Koniec bycia słabym. Dziękuję. Dziękuję.
Wzmacnianie pośladka i brzucha. Poślad i brzuch to bardzo istotne mięśnie w kontekście prawidłowej postawy. Jak są słabe, to ciężko będzie o utrzymanie neutralnej postawy przez dłuższy czas. W dzisiejszych czasach jest naprawdę sporo osób, które nie potrafią prawidłowo napiąć tych mięśni, a co dopiero ich trenować. Jak chcemy być w formie, to o takie podstawy trzeba dbać. Od czego zacząć? Od prostych ćwiczeń, które pozwolą Ci poczuć, co pracuje. Masz świadomie używać tych mięśni i mieć nad nimi kontrolę. 2-3 ćwiczenia wykonywane codziennie zrobią tutaj robotę. Potem warto też robić trudniejsze ćwiczenia poświęcone tym partiom, aby były naprawdę silne i działały jak trzeba.
Maszerowanie i marszobiegi. Dzisiaj w dobie elektrycznych rowerów, hulajnog czy po prostu jazdy samochodem serio nie musimy w ogóle chodzić na własnych nogach, aby żyć. A chodzenie jest tak dobre dla naszego ciała i tak potrzebne. Oczywiście najfajniejsze jest łażenie po górach, ale zanim zaczniesz po nich chodzić, to wprowadź marsz do swojego dnia choćby po okolicy. Najpierw na zakupy na nogach, albo chociaż z dziećmi do przedszkola. Potem kolejny krok, czyli spacery. Pół godziny dziennie, ale codziennie. Najpierw powoli, potem żwawym krokiem. Potem może uda się w weekend wyrwać na dłużej, w jakieś fajne miejsce, aby poczuć strzał dopaminy wywołany tak normalną dla człowieka porcją ruchu. A jak już wyrobisz sobie nawyk przemieszczania, to może zaczniesz marszobiegi, a nawet bieganie. Kto wie? Trzeba spróbować, bo twoje prehistoryczne ciało za tym tęskni. Ćwiczenia oddechowe. Właściwy oddech to dobrej jakości sen, satysfakcjonujący seks, właściwa postawa, brak bólu w kręgosłupie, lepsze krążenie krwi, odpowiednie dotlenienie mózgu. Niestety ciągłe siedzenie wpływa destrukcyjnie także na nasz oddech. Normalnie powinien być on dolnożebrowy, a klatka powinna pracować w każdą stronę. Wtedy całe ciało jest dotlenione, poziom stresu jest na właściwym poziomie, a my czujemy się dobrze. Współczesny człowiek zazwyczaj oddycha albo tylko brzusznie, albo kieruje powietrze tylko do góry klatki piersiowej. Ramiona się unoszą, co wpływa na napięty kark, bóle głowy, senność i całą masę innych problemów. Warto dorzucić sobie ćwiczenia oddechowe w ciągu dnia. Idealnie to jako przerywnik w pracy lub wieczorem, jako relaks. Kładziemy sobie dłonie na żebra i staramy się tam kierować powietrze, nie pracując barkami. Kilkanaście spokojnych oddechów wystarczy, aby zacząć proces przeprogramowywania swojego wzorca oddechowego.
Nic się nie martwcie, za politykę nie zamierzam się brać, bo to zupełnie nie moja bajka. Będę nadal robił to, co uważam, że wychodzi mi całkiem nieźle, czyli będę namawiał was, żebyście ruszyli swoje szanowne 4 litery z kanapy, a jak już to zrobicie, to pokażę, jak to robić w sposób skuteczny, tak żeby były efekty bez popadania w fit paranoję. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał i poślecie go dalej. Widzimy się niebawem w kolejnych materiałach. Cześć!